Co robi George Miller w przerwie pomiędzy Mad Maxem a kolejnym Mad Maxem Furiosą? Robi film, gdzie nikt nie strzela, nie wybucha, nie latamy w piasku, chociaż piasku sporo jest całkiem, czyli trzy tysiące lat tęsknoty, gdzie Tilda Swinton i Idris Elba rozmawiają ze sobą. Rozmawiają ze sobą, a jeden z nich jest dżinem. Okej. I w dodatku jest to bardziej baśń niż film. Jest to bardziej o narracjach, a nie narracja. W dodatku nie było prawie żadnej promocji tego filmu, po prostu wypuścił, piękny jest, kolorowy, świetni aktorzy i poszedł, wrócił do swojego projektu Furiosa. Czy to znaczy, że miał go kompletnie gdzieś? Czy to znaczy, że jest to taki zaginiony diament? I co ogólnie chodzi w tym filmie? Ponieważ to nie jest film, który moim zdaniem ma tylko jedną głębię. Możliwe, że ma całkiem inne znaczenie. I o tym opowiem wam na końcu. Zaczniemy od recenzji bezspoilerowej, a potem do teorii, która moim zdaniem sprawia, że ten film staje się ciekawszy i lepszy.
So what will you wish for?
What is your heart's desire?
Badaczka, która uwielbia nazywać siebie jako solitary creature, czyli samotną istotę, przyjeżdża do Istanbulu, żeby tam robić wykłady promujące jej kolejną książkę. I tam znajduje jakiś dziwaczny flakonik, z którego wylewa się dżin, który mówi: spełnię twoje trzy życzenia. Problem zaczyna się jednak taki, że ów pani narratolog, no kurczę, jest obeznana w tych wszystkich legendach, więc nie bardzo chce ufać dżinowi i nie będzie to taka łatwa przeprawa ani dla niego, ani dla niej. I nagle zaczynamy zanurzać się w świat opowieści, historii, życzeń, spełniania życzeń, konsekwencji życzeń i jak to wszystko będzie wyglądało. Czy na końcu będą spełnione trzy życzenia, czy wypowiedziane w ogóle, czy dżin oszuka ją, czy dżin ma jeszcze inny plan, czy to ona będzie tutaj em, mistrzynią oszukiwania dżinów. Możliwe, że oglądając zwiastuny uwierzyliście, że to jest film akcji. Nie. Zdecydowanie nie. To jest film narracji, rozmów, dialogów. Powoli, spokojnie toczy się przez swoje prawie albo chyba dwie godzinki z kawałkiem. I w tym nie ma nic złego. Szkoda ewentualnie, że marketing niespecjalnie w tę stronę wskazują, ale od samego początku dostajemy odpływający odrobinę od rzeczywistości montaż, który wskazuje nam, że coś tutaj jest nie tak, że coś jest dziwnego się dzieje z naszymi bohaterami i właściwie gdy tylko wchodzi Tilda Swinton i Idris Elba, to wiemy już, że właściwie do, prawie jak w sztuce teatralnej oni będą siedzieć naprzeciwko siebie i rozmawiać, a potem będziemy robić flashbacki do pewnych konkretnych sytuacji.
I to sprawia, że ten film zdecydowanie jest bardziej do takiego skupienia się i podążania, a nie do takiego, a tutaj ptaszki, a tu telefon, a tu coś innego. Może to być plus, może to być minus. Przede wszystkim, jeżeli idziemy na pewną baśń o baśni, no to to jest coś, co dostaniemy. Możecie zacząć narzekać ewentualnie, no nie wiem, no kurczę, że efekty nie są wszędzie piękne. Ja tak mówię bardziej dlatego, bo okej, no zobaczyłem, że coś tu jest nie do końca realistycznego, ale czy w tego typu filmie powinno nas to obchodzić? Ja tego nie czułem się w ogóle dziwnie. Na przykład jest jedna scena, gdzie jakaś postać wyraźnie jest C G, człowiek, który wpada do wody. No i wygląda to tak, jakby on nie miał wagi. Wiecie, ten element za szybko spada, jakby ciś-, jakby ciśnienie ziemskie, ciśnienie. E, nasze ziemskie przyciąganie było nagle dwadzieścia razy mocniejsze. I tak, no okej, ale mi to nie przeszkadza, więc element wizualny tego filmu jest wciąż bardzo ładny. Jest bardzo dużo historycznych strojów, historycznych w cudzysłowie, trzymajcie się. Przebiórek, pięknych płaszczy, pięknych, dziwacznych ujęć. Kamera lubi w ogóle sobie bardzo ładnie krążyć, często jest dużo wyżej, często dużo niżej, podgląda naszych bohaterów. Więc mimo tego, że jest to film zdecydowanie spokojny, wolny w tempie, to wciąż próbujemy chociażby tą kamerą chodzącą nas trochę wybić z równowagi. Na pewno nie jest to film nudny, jeżeli chodzi o sam montaż, ponieważ gdy mógłby robić kamera na ciebie, tak jak teraz jest na mnie, dwadzieścia sekund gadania, nie, to on pokaże, a może troszeczkę się poruszymy, może tutaj coś się stanie jeszcze, co ma nas minimalnie chociażby wyprowadzać z równowagi, albo nawet sytuacji rozmowy w jednym pomieszczeniu próbować nam jakoś poruszyć. Dlatego między innymi bawimy się rozmiarem naszego dżina granego przez Idrisa Elbę, który wcale taki malutki nie jest, dzięki czemu mamy jakieś um, problemy do rozwiązania operatorskie. Ja zastanawiałem się, czy w ogóle nie jest to robione tym tak zwanym forced perspective, że sobie e, Idris siedzi tu, tam siedzi <laughs> e, Tilda i w ten sposób do siebie rozmawiają, bo dzięki temu ona jest dużo niższa i to może być fajnie, tak jak we, we Władcy Pierścieni to wyglądało. Bardzo możliwe. Nie wiem, nie chcę mi się zgadywać, mam nadzieję, że tam nie było C G, bo przynajmniej tam nie zauważyłem, że on był C G e, powiększany. Ale wróćmy do samej historii. Jest to legenda o legendach. Jest to baśń o baśniach. I to oznacza, że nie dostaniesz bardzo długo wyjaśnienia. Co więcej, możliwe, że w ogóle nie dostaniesz wyjaśnienia, ponieważ to jest legenda, która opowiada nam, mamy, ja zaczynam opowiadać o jednej historii, o drugiej, wyciągamy jakieś wnioski z tego, ale my, widzowie, nie nasze postacie w filmie, idziemy sobie dalej i dalej. On, ten film nie daje nam żadnych odpowiedzi przez dobre trzy czwarte właściwie albo cztery piąte filmu, by na końcu dopiero dać nam coś i powiedzieć, okej, To teraz powiedz mi, czy to miało oznaczać to, czy coś innego. To może być dla ciebie niezwykle irytujące. I może być tak, że ten film jest po prostu dosyć, nie powiem, nie chcę powiedzieć płytką, ale jednowarstwową historią o miłości, o pyta- próbującą odpowiedzieć na pytanie, czym jest miłość, czy jesteśmy w stanie od miłości uciec? Ale jeżeli tak jest, to ja niekoniecznie jestem super zadowolony z tego rozwiązania. Ponieważ wyszedł, skończył się seans, ja siedziałem i zastanawiałem się. Siedziałem, tam leciały napisy, już nikogo nie było, ja tak wiem, już zaraz wychodzę, żeby nie przeszkadzać e, pani z obsługi kina, ale miałem takie, czy naprawdę chodzi o to? Wkurza, wkurzało mnie to i zacząłem szperać sobie, próbować to ułożyć inaczej i zacząłem dochodzić do innych interpretacji, a potem szukać innych. Niestety te, te poszukiwania nie przyniosły mi fajnych efektów, więc skupiłem się na swojej, więc teraz będę przechodził do spoilerowej części, o co może naprawdę chodzić w tym filmie i jaki jest prawdziwy sens. Zatem jeżeli nie widzieliście i nie lubicie spoilerów, no to teraz wam już dziękuję i w tym momencie mówię, to jest uroczy film, ale na pewno ma swoje wady i może być dla niektórych zbyt nudny, zbyt powolny, czasami C G troszeczkę wy, wy, wyrzucający i może zbyt prosty w odpowiedzi. Możliwe, że mówisz, kurczę, wolałbym coś innego. I zakończenie może być dla was niesatysfakcjonujące. Ale teraz przejdziemy do uzasadnienia i teorii.
I do have a question. What does one do with three wishes?
You'll see.
Tilda Swinton jest tutaj narratologiem, który już w momencie, w którym przylatuje do Istambułu, widzi dżiny. Różne dżiny się pojawiają, mdleje, mówi, że ma problemy z e, pamięcią i gdy pamięcią, właściwie z percepcją, mówi. I w pewnym sensie zdradza, jakby to było coś, co towarzyszyło jej od dłuższego czasu. I co więcej, w jednej ze swoich historii zdradza, że to jest coś, co towarzyszy jej od małego. Od kiedy była no, samotną dziewczyną po prostu w mm, akademiku dla dziewczyn, w jakiejś szkole e, z internatem. Zatem tutaj dla mnie dostajemy pewne sugestie, pewne iskierki, które będą nam wskazywać, jakie jest prawdziwe znaczenie. Gdy pojawia się nasz dżin, on zaczyna opowiadać historię, a właściwie, a ona nie chce żadnego życzenia wypowiedzieć i dopiero w momencie, gdy jedna z tych historii mm, zdaje się wpływać na nią, to ona <gasps> nagle staje się niejako zakochana w dżinie i wypowiada życzenie, żeby dżin ją pokochał, żeby ona też mogła kochać jego i oczywiście razem jesteśmy. A potem zakończenie jest takie, że ona wypowiada drugie życzenie, jednego nie wypowiada, żeby on był tam, gdzie jest jego miejsce, niezależnie czy to jest przy niej, czy nie, i żeby on niejako z własnej woli. I tutaj on z własnej woli do niej będzie wracał, a ona w międzyczasie pisze książkę Trzy tysiące lat tęsknoty, właśnie opisując tego dżina, rysując go, opisując całą historię. I dla mnie w tej scenie opisywania i wydawania książki kryje się sedno tej historii. Ponieważ moim zdaniem ten cały film jest o nie o związku, nie o relacji, nie o miłości. Jest o akceptacji W pewnym sensie choroby psychicznej, ponieważ to, co poznajemy, ona opowiada, że miała kiedyś wyimaginowanego przyjaciela. Kiedy nikogo nie było dla niej jako, jako, jako dzieciak, no to on był dla niej wsparciem, gdy ona sobie radziła, gdy miała ataki choroby różne. Więc już wiemy, że coś takiego istniało w jej głowie. Możliwe, że to była schizofrenia, kto wie. I w momencie, w którym ona wszystko to spisała w książce, ale w pewnym momencie, im bardziej to spisywała, tym mniej w to wierzyła i spaliła to. Spaliła te wszystkie informacje i wtedy ten chłopak przestał się pojawiać. To jest dla mnie ogromna esencja, ponieważ tutaj jest powiedziane, że ona już wtedy miała prawdopodobnie problem z osobami, które jej się wydają. Możliwe, że z chorobą psychiczną. I dżin jest dokładnie tym samym. Dżin się jej objawia. To jest pewnie któraś kolejna już taka postać, która jej się objawia. Pamiętajcie, na początku filmu pojawiają się dwaj inni dżinowie. A co więcej, ona jeszcze opowiada swojemu koledze, że czasem tak ma, że się osoby jej pojawiają i znikają. Innymi słowy, mi się przypomina Piękny Umysł i John Nash, że to po prostu jest jakaś dysfunkcja. Ale tym razem, gdy poznaje osobę, która zaczyna z nią koegzystować, czyli osobę, która jest wyimaginowana, ale zaczyna być tak piękna, że pasuje do niej i do jej wersji miłości. Bo zauważcie, ona jest narratologiem, zajmuje się narracjami i obiektem jej miłości staje się dżin, który ma kilkadziesiąt tysięcy lat, powiedzmy, nie wiem ile, może setki tysięcy lat, kto wie tak naprawdę, który żyje słuchając historii innych, uwielbia opowiadać historii, który, tak, który jest jedną wielką narracją. Więc niejako ona, moim zdaniem, wyobraziła sobie postać, która idealnie odpowiada na jej problemy i jednocześnie na jej potrzeby i jednocześnie może być taką odpowiedzią na traumy, którą ona przeżyła, ponieważ dowiadujemy się z jednego ładnego ujęcia, że najprawdopodobniej em, e, przeżyła niestety e, utratę, u, utratę ciąży, więc e, nie mogła nawet się doczekać dziecka, więc to też jest taka forma troszeczkę uleczenia e, tej traumy. I im bardziej obserwujemy sobie, jak idealnie wpasowuje się w sposób narracji tenże, tenże dżin, tym bardziej wierzymy w to, aha, to wszystko się dzieje w jej głowie, to ona to niejako opowiada. Na przykład o, nasz dżin opowiada historię o tym, jak została uwiedziona Saba przez, e, przez Salomona. I mamy jedno ujęcie, gdzie ona przełyka ślinę, nasza Saba, a potem mamy kilkadziesiąt minut później, jak nasza Tilda Swinton prze, przełyka tak samo ślinę, niejako dając się uwieść. I tak, ona się daje uwieść narracji, daje się uwieść historii, ponieważ historia, przynajmniej dla niej, może być tak samo satysfakcjonująca, może mieć dająca tak dużo miłości, może być wszystkim. Narracja może być wszystkim. Może zastąpić rzeczywistość. Co więcej, narracja może być rzeczywistością. Ponieważ ten dżin, on nie jest prawdziwy, ale dzięki tej narracyjnej strukturze on staje się prawdziwy. On jest bardziej prawdziwy niż to, co przeżywa niejako nasza, e, nasza Tilda Swinton. I właśnie dlatego jej zakończenie, gdy ona przedtem Opisy stworzyła jako dzieciak a, przyjaciela, który się pojawiał. On się już pojawiał, ona go zaczęła opisywać i wtedy zwątpiła w siebie. Nie zaakceptowała w pewnym sensie tej choroby swojej. Tak teraz robi dokładnie odwrotnie. Opisuje wszystko i afirmuje swoją własną narrację. Jest z tego dumna, wydaje to, publikuje to jako książkę, ponieważ to jest coś, coś, co ona chce mieć jako swoją część. Niezależnie od tego, czy to jest prawda, czy nie. To jest dla mnie to esencją. To jest narratolożka, która jednocześnie studiuje narrację, by uczyć się, jak ludzie sami siebie okłamują. Bo bądź co bądź tego się uczy i tego się dowiadujemy. O, ona na wykładzie opowiada, ludzie wierzyli w bogi, bo nie znali, nie znali nauki. I to jest osoba, która nagle zaczyna wierzyć w dżina. Nie dlatego, że ten dżin jest realistyczny, nie dlatego, że jest prawdziwy. Dlatego, że ta narracja jest czymś, co nadaje jej życiu sens. Innymi słowy, to jest nie obrona narracji w tym całym filmie, obrona legend, obrona mitów, także naszych prywatnych mitów i obrona tego, że ja mogę po prostu kochać historie, opowieści, komiksy, bzdurki jakieś, bo to jest moje. I jeżeli ja z tym jestem szczęśliwy, no to to ma sens. I teraz ktoś tam podnie, pod, podniesie rękę, ale to nie może być tak, że ona się po prostu zakochała w, w dżinie, ponieważ przez ostatnie czterdzieści lat życia zamykała się na miłość i tak dalej. To ja teraz odpowiadam, czy uważacie, że naprawdę George Miller, który, który jest całkiem, powiedziałbym, progresywnym twórcą, yy, bo yy, zostawmy to na bok, ale że chciałbym opowiedzieć nam historię o tym, że każda kobieta tak naprawdę potrzebuje faceta, tak naprawdę potrzebuje związku. I pomimo tego, że ona to opowiada, że ona jest usatysfakcjonowana w życiu, jakie prowadzi, to nagle dżin poprzez historię musi obudzić w niej prawdziwą miłość. A prawdziwa miłość to musi być miłość do mężczyzny, bo inaczej nie będzie ona usatysfakcjonowana, jeżeli się nie prześpi z bardzo dużym, przystojnym, czarnym mężczyzną i jeżeli nie będzie z nim w związku. Czy naprawdę uważacie, że to jest sens, który jest opowiedziany? Moim zdaniem dokładnie nie. Moim zdaniem to jest afirmacja w pewnym sensie chorób, <laughs> jakkolwiek to zabrzmi, chorób. To jest taki list miłosny do Johna Nasha z Pięknego Umysłu, a z drugiej strony tak naprawdę naszego świata wewnętrznego. Czy ten świat wewnętrzny jest oparty na rzeczach, które są prawdziwe, czy nie, to nie jest ważne. Dla nas one są prawdziwe. Więc jeżeli miałbym szukać prawdziwego znaczenia tego filmu, no to ukryte znaczenie właśnie znajduje się w tym, że to narracje, które tworzymy, definiują nas, co więcej, są na tyle silne, że mogą decydować o tym, czy jesteśmy szczęśliwi, czy nie. Mój sens życia może być wyciągnięty z zwykłej narracji, która nie ma absolutnie nic wspólnego z rzeczywistością. I tu od razu mogę podać bardzo prosty przykład. Mamy kilkaset tysięcy religii pewnie, odłamów religii na świecie. Na pewno nie wszystkie są prawdziwe, a ludzie potrafią nadać sens swojemu życiu, wierząc w Boga, Jahwe, Mahometa, Buddę, czterdziestu Buddów, Bra, Brahmana. Mogę po prostu sięgać po pierdyliard różnych wersji, wierząc w siebie, wierząc w szatana, kogokolwiek chcecie.
Czy to jest w stanie im nadać sens życia? Tak. I moim zdaniem w pewnym sensie George Miller mówi, ta siła narracji to jest coś, co nam będzie to towarzyszyło nam od zawsze, definiowało nas od zawsze i nawet teraz, gdy uważamy, że jesteśmy przebodźcowani, mamy piękną scenę, gdzie Idris Elba, czyli nasz Dżin, jest nagle w Londynie i jest za głośno, jest za dużo dźwięków, czyli kiedy jesteśmy przebodźcowani teoretycznie przez naukę, to tak naprawdę wcale tak nie jest. To wciąż ulegamy mitom, bzdurkom, ale to są nasze bzdurki. Czy to będzie Bóg, czy to będzie, kurczę, Superman? Ja mo- moim sensem życia może być Superman. Jeżeli w moim to, to pozwala mi egzystować, to on będzie dla mnie tak samo realistyczny jak ten dżin w tym filmie. Tak jest moje zdanie. Ja możliwe, że tutaj poszedłem w całkiem inną stronę, ale przyznam się, szukałem sobie analiz anglojęzycznych i ogromna większość mówiła, to jest prosta baśń, która nie ma drugiego dna. Nie potrafię tego zaakceptować. Moim zdaniem zbyt dużo dostaliśmy sugestii, że to, co dżin opowiada, to nie jest prawda, że to, co mówi nasza Nasza Tilda Swinton, to także nie jest prawda. W sensie, że tutaj nie operujemy przez pierwsze dwie trzecie filmu w świecie realnym, tylko w świecie opowieści, legend. Te legendy dostrajają się do tego, co akurat potrzebuje nasza postać. Tilda Swinton w pewnym momencie tak tylko zaznacza. Była, było poronienie. Nagle pojawia się postać w legendzie opowiadanej przez Dżina, która nie jest w stanie urodzić swojego, swojego potomka. Jest, e, ginie przedtem niejako, czyli ten potomek ginie wcześniej. Opowiada o, e, opowiada delikatnie tylko o partnerze swoim, z którym była, tylko tak zasugerowuje i nagle Dżin potrafi opowiedzieć idealną wersję tego związku. Nagle w jego ostatniej opowieści on opisuje co prawda osobę, której nie było, która była bardzo inteligentna, która chłonęła wiedzę i nagle on stawia się w pozycji tego męża, o którym nie wiemy nic, którym, którym była Tilda Swinton, ale wyraźnie możemy się już domyślać po tej jej cząstkach historii i on nagle się ustawia w tej wersji, dzięki czemu przełamuje jej bariery, dzięki czemu opowiada, tak powinien wyglądać idealny ten twój związek, który niestety się rozpadł. I ja nagle mam tak, aha, to jest zbyt dużo sugestii, że to jest wszystko praca, um, po pierwsze praca narracyjna, którą sama ze sobą wykonuje nasza Tilda Swinton, a po drugie, że jest to wszystko jak legendy i opowieści dają sens, dają sens naszemu życiu, niezależnie od tego, czy są prawdziwe, czy nie. Ale to są moje teorie, czekam na wasze, czekam na wasze zdanie, ponieważ film wyraźnie nie zbiera milionów widzów na świecie, więc z chęcią się dowiem, co wy o nim sądzicie. Dziękuję wam za obejrzenie tego materiału, czekam na tę teorię. Przyznam się szczerze, jestem bardzo dumny z mojej teorii i ciężko będzie mnie przekonać, że nie mam racji. <laughs> Ale zapraszam. Inaczej, jest szansa, żeby mnie przekonać. Zadzwoni George Miller. Chłopie, co ty pierdzielisz? A ja tak, przepraszam, przepraszam panie, przepraszam panie George, mogę być statystą na Furiosie? Nie. <laughs> Tak mniej więcej będzie moja wyimaginowana rozmowa z George'em Millerem rozmawiać. Tyle z mojej strony, widzimy się następnym razem na Brodo z Kosmosu. Na razie.